Cześć, witam Was w kolejnym szachoteście numer dwanaście, w którym przedstawię kolejne pięć zadań, kolejne na tych samych zasadach co poprzednie szachotesty, czyli będą to zadania mat w drugim posunięciu. We wszystkich zadaniach będą na posunięciu białe i to znajdujemy najlepszy ruch dla białych. Póki co nadal w ten sposób będziemy rozwiązywać zadania. Zadania są od najłatwiejszego do najtrudniejszego, punktowane w taki sposób, jaki będziecie widzieć na diagramach szachowych, a więc pierwsze zadanie będzie za jeden punkt, który sami sobie możecie przyznać na kartce po rozwiązaniu i po zobaczeniu rozwiązania i sumować sobie te punkty, porównać z innymi szachotestami, porównać sobie z swoją siłą gry, jak Wam to idzie, ćwicząc od w międzyczasie po prostu różne zadania, ażeby właśnie sprawdzić się w takich różnych testach, jak choćby ten szachotest, jak Wam wychodzi rozwiązywanie zadań, ażebyście mogli coraz to trudniejsze zadanie rozwiązać, a przynajmniej ocierać się o te rozwiązania, które być może już, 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 już tam gdzieś chodzą Wam po głowie i nie jest już to tak bardzo skomplikowane, jak gdzieś tam na początku swojej szachowej edukacji. Zadania są numerowane od jeden do pięciu. Każde zadanie najpierw ma diagram. Ten diagram należy, jeżeli pojawi się na ekranie, należy zatrzymać. Zatrzymujecie filmik, rozwiązujecie zadanie, zapisujecie sobie wynik, dopiero potem wznawiacie film, sprawdzacie, jaka jest odpowiedź, porównujecie, czy taka, jaką podaliście, i dopiero wtedy sami sobie przyznajecie sobie dla siebie punkty, bo nie gramy tutaj o nic, to ma y, za znaczenie tylko y, y, poprawienie waszej szachowej edukacji. A tak to jest, że jeżeli się już czegoś uczy, to trzeba się tak jakby kontrolować. To jest podstawa. Uczymy się i robimy sobie w jakiś sposób test, tak? Czyli kontrolujemy sami siebie. Czy to poprzez grę, czy to gdzieś turniej, czy tam właśnie poprzez rozwiązywanie zadań i w jakiś systematyczny sposób. Szachotesty pojawiają się co tydzień, więc jeżeli jeszcze tego nie rozwiązywałeś, no to też możesz sobie wrócić do poprzednich szachotestów, ale też sobie jakoś wyznaczyć swój czas, żeby je jakby no, równomiernie rozwiązywać, co tam powiedzmy drugi, trzeci dzień i tak dalej, aż dojedziesz do, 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 do wszystkich i będziesz już mógł rozwiązywać je dalej. Dobrze, jeżeli chodzi o punktację, no to wiadomo, ona jest też podana pod filmem. W każdym razie za pierwsze zadanie będzie jeden punkt, za drugie dwa punkty, ale już za trzecie cztery punkty lub dwa, bo będziesz mógł podać sobie dwie różne odpowiedzi. W ostatnim piątym zadaniu można będzie nawet trzy różne odpowiedzi podać i w zależności, która to będzie ta najwłaściwsza, to będziesz mógł sobie zapisać na swoim koncie albo szesnaście punktów, albo osiem, albo cztery. Także to zależy od Ciebie, jak, jak ustawisz sobie hierarchię swoich posunięć kandydatów, czyli swoich odpowiedzi.
Bo oczywiście należałoby rozwiązać całkowicie zadanie i być pewnym rozwiązania, ale może być też tak, ponieważ zakładam, że na wszystkie zadania no, powinno się przeznaczyć nie więcej niż te czterdzieści minut, ponieważ to są pewne momenty krytyczne w turniejach i turniej też nie trwa wiecznie i też yy, partia szachowa nie trwa długo, więc przypuszczalnie nad takim najważniejszym ruchem nie powinno się myśleć dłużej niż tam jakiś wyznaczony czas. Jeżeli chcesz sobie rozwiązać zadanie mimo wszystko, mimo czasu, no to ok, najpierw zapisz sobie swoje ruchy przed tym jakby timeline'em, a potem sobie yy, rozwiązuj zadanie dalej i zobaczysz, czy uda Ci się rozwiązać, jeżeli miałbyś więcej czasu. Jest to też jakaś tam wiedza, czy po prostu brakuje tego czasu do rozwiązywania zadań i wtedy będzie trzeba nad tym popracować, czy no po prostu no, nic więcej już do głowy nie przyszło. Gdzieś tam się przypatrzył ten ruch i trzeba no, być może do następnych jakichś zadań dojść, ażeby te motywy się powtórzyły parę razy i znowu będzie łatwo w takich trudnych zadaniach. Dobra, nie przedłużam. Ja będę tłumaczył rozwiązania po każdym zadaniu, dlatego no, na tym to też polega, żeby sobie jeszcze posłuchać yy, wyjaśnień i tej solucji, tej, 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 tego, tej odpowiedzi, co było przyczyną, że tak akurat można było odpowiedzieć w zadaniu. Dobra, zaczynamy zadanie. Za chwilę pojawi się yy, diagram, należy go zatrzymać i rozwiązać i potem go wznowić. I tak z, ka- z każdym kolejnym zadaniem. Zadanie numer jeden, start. I podaję rozwiązanie. Wieża bije gońca na F sześć. Nawet gdyby tego gońca nie było, to i tak właśnie ruch jakiś wsteczny, czyli jakiś wyczekujący ruch byłby odpowiedzią dobrą, ale tu akurat ten goniec jakby blokował te, yy, inny ruch, inną możliwość, więc bicie gońca to było właściwe, ponieważ po odejściu królem na H osiem, na F osiem jest szachmat. Tak, czyli yy, na przykład w tej pozycji, jeżeli wcześniej tam wieża była na F siedem, to mogłaby zrobić dosłownie dowolny ruch wstecz wieżą, dowolny, na przykład na F jeden i tak król czarny nie miałby żadnego innej, żadnej innej możliwości, jak tylko pójść na pole H osiem, a wtedy powrót wieży na F osiem jest szachem matem. Tu, tu szachmat. Tak? Pola odgrodzone od króla i król nie ma gdzie tutaj uciec, jest szachmat. Ok, przechodzimy do zadania numer dwa za dwa punkty. Trochę odrobinę trudniejsze, ale do rozwiązania, także czas start.
I podaję odpowiedź. Hetman tutaj matuje, ale musi być wsparty, więc sam hetman nic nie daje tutaj żadnych możliwości, jeżeli nie ma wsparcia. Za daleko jest król, za daleko jest pion, więc prawidłową odpowiedzią jest goniec B trzy. Goniec B trzy wspiera hetmana na F siedem i teraz, cóż, dobrze, że czarne mają pionki, bo po jakimkolwiek ruchu nastąpi mat na G osiem. Król jest unieruchomiony. Jak nie było tych pionków, to trzeba było oczywiście uważać. Ten, te zadanie by było złe, gdyby po prostu nie było tych dwóch pionków. Sytuacja by była na pacie. Natomiast ponieważ jest jakikolwiek pionek, ponieważ jest, są jakiekolwiek figury, możliwości ruchu, no to zadanie się udaje. Wspieramy tu akurat gońcem, no i za chwilę będzie szachmat. Gdyby nie było tych pionów, trzeba było zrobić jakiś inny ruch, typu na przykład odejście hetmana i zostawienie tutaj jakiegoś pola, żeby król jednak mógł jakoś jeszcze iść. Nawet, no tak, można by odejść król, hetmanem gdzieś na A siedem, żeby zostawić tę całą linię, żeby król mógł gdzieś iść. I dopiero potem zbudować jakiś mat. Chociażby z powrotem wrócić i zadać mata na G osiem. Tak? Ale ponieważ mamy pionki, możemy to wykorzystać. Od razu robimy goniec B trzy, jest wsparcie dla hetmana. Pionek cokolwiek, którykolwiek zrobi ruch. W następnym ruchu będzie tutaj szachmat na G osiem. Dobra, mam nadzieję, że to było łatwe. Teraz zadanie już za cztery punkty, zadanie numer trzy. Tutaj można podać dwa swoje odpowiedzi, dwie odpowiedzi, no i podkreślić, jak, która ta odpowiedź jest najważniejsza. Dobra, zaczynamy trzecie zadanie, start. Autorem zadania był Zinowiew Nikołaj i pojawiło się ono w Westniku Problemiście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Uwaga na paty, uwaga na paty, tak bym mógł powiedzieć o tym zadaniu. Jest czarny, biedny, samotny król już na obrzeżu. Mamy mnóstwo bierek białych, ale też stoimy w taki sposób, że jeżeli zaczniemy je do końca oszczędzać, to może być problem, ponieważ zostawimy króla w pacie czarnego, a to jest niedopuszczalne i jak często w takich prostych zadaniach i nawet w partiach szachowych najlepiej w takim przypadku szukać szachów po prostu, bo nie wpadniemy w jakieś paty, jeżeli będziemy zadawać cały czas jakieś forsowne szachy przeciwnikowi. No i tak było chyba w tym przypadku. Prostym rozwiązaniem jest tu oczywiście G cztery. Pionek G cztery szachuje króla, który ma tylko jedną możliwość, a jak król ma tylko jedną możliwość, to już jest dobrze.
Ponieważ tym torem możemy iść dalej w naszych pomysłach na zadanie szachowe i y, próbować je rozwiązywać. Nie jest to drzewo takie strasznie roz, y, rozwarstwione i teraz nie musimy szukać innych jakby wariantów, tylko po jakimś jednym ruchu mamy tylko jedną odpowiedź i mamy tylko jeden szachmat. <laughs> Także to było takie zadanie, które nam mówi, że dobrze jest szachować, jeżeli mamy dużo bierek, a król gdzieś nam się chowa i szuka pomysłu na zremisowanie partii przez pata. Także warto czasem o tym pamiętać, że jeżeli jest w jakimś pozycji król, a on nie ma szacha, to jednak dobrze jest zagrać szach, żeby czasem nie było pata, jeżeli nie ma czasu do namysłu, jeżeli szybko, szybko, szybko gramy. Trudno, mamy dużo figur, możemy wiele tu poświęcić, nawet skoczek z gońcem wygrywa, a tu mamy dużo więcej tego, natomiast tutaj akurat była zadaniówka mat w drugim ruchu. Także jeszcze raz powtarzam, G cztery to było rozwiązanie, a szachmat zadaje goniec na H cztery, ponieważ wszystkie tutaj pola do ucieczki są odcięte. Tak? Skoczek, pionek, no i goniec, który też patrzy na pole, w które ewentualnie można uciec. No a pionek i skoczek broniony przez inne figury w inne bierki. Czas start. I podaję rozwiązanie. H. Kitschman był jakby autorem zadania, no i yy, drugim posun- pierwszym posunięciem w tym zadaniu, czyli prawidłowym rozwiązaniem jest goniec F pięć. Goniec F pięć. Ciekawe, czy udało wam się zgadnąć ten, te posunięcie. Goniec F pięć powoduje, że e, odcinana jest jedna z placówek na ucieczkę króla czarnego, czyli grozi mat, teraz wieża bije F siedem. I to jest podwójny szach. Trzeba uciekać, ale nie ma gdzie, ponieważ jest goniec, który, yy, który blokuje pole E sześć. Cały motyw w tym zadaniu. Czyli jeżeli teraz będzie jakikolwiek ruch, no nie wiem, goniec będzie nam chciał zaatakować hetmana, no to teraz mamy bicie wieży na F siedem, to jest szach, jednocześnie obrona gońca, a goniec atakuje pole, gdzie mógłby ewentualnie uciekać król. Inne pola są wykluczone, ponieważ jest hetman na posterunku, no i tutaj nie ma co robić. Ok, ale widać, że można by zbić tego gońca. Co by było, gdyby zbić gońca? Nic to nie daje, ponieważ hetman F cztery, szach mat.
Tak? Pole wykluczone, więc te wszystkie tu pola są wykluczone przez hetmana. No, a tu jest wieża. A tutaj też hetman leci aż dotąd, więc tutaj król nie może iść, bo jest to bronione. Szachmat jest. Jeżeli będzie bicie z hetmana, bardzo ciekawe bicie, trzeba je rozważyć, ponieważ po tym biciu no jest szach, czyli nie dosyć, że tutaj yy, wykluczamy figurę, która będzie broniła pole E sześć, to jest jeszcze szach, ale przed tym szachem jest obrona, oczywiście nie pionkiem, bo to nic nie daje, ale wieża. Wygląda na ofiarę? Nie, nie jest to ofiara, ponieważ wieża robi szacha z odsłony. Szach z odsłony i nagle się okazuje, że wszystkie te pola są odgrodzone, ponieważ tu działa wieża, tu działa hetman, a te dwie bierki to tylko blokują ucieczkę króla. Król dostaje szacha i jest szachmat, mimo że jest taki wielki atak hetmanem na naszego króla. Także y, tutaj na różne sposoby, na wiele sposobów niestety przechodzi szachmat na polu F siedem, nawet gdyby chcieć bronić tego piona, czyli goniec idzie na F pięć i teraz my próbujemy zagrać może tak, żeby tu o, obronić tego pionka, ale to dalej nic nie daje, dlatego że przy podwójnym szachu mamy szachmat, ponieważ ten szach jest w mocy gońca, a nie możemy zbić, ponieważ skoczek broni. Także tutaj ani hetman, ani nic tu nie można tutaj oddalić w czasie żadnego mata. Tutaj nie ma ucieczki, ponieważ na przykład te pole jest ogrodzone hetmanem. Te wszystkie, tutaj też hetman działa. Czy można zbić gońca? No nie można, ponieważ wieża będzie bronić tego gońca. Także tu jest tak wszystko porobione, tak zadanie jest ułożone sprytnie, że taki nietypowy ruch F pięć właśnie był tym rozwiązaniem. I należało po prostu różne ruchy wziąć pod uwagę i powykluczać te, które nie mogły być użyte. Do takich zadań najlepiej no, przygotować się chyba pod tym względem, żeby dobrze umieć rozwiązywać mat w jednym ruchu. <laughs> Jak się nie widzi tego mata w jednym ruchu, no to ciężko. No tutaj być może najcięższym do zobaczenia tak od razu był właśnie, a co będzie, jeżeli hetman zbije? No a tu nic nie będzie, ponieważ jest obrona taka, że jest wieża schodzi i jest, jest szach z odsłony. Także no, no niestety w niektórych trudnych zadaniach są pułapki i jest ich dużo i a trzeba szukać najsilniejszych obron, więc jeżeli przełamiemy te najsilniejsze obrony, to wskoczymy i wpadniemy na rozwiązanie zadania i nie trzeba szukać żadnych innych ruchów, ponieważ już do, w tym ruchu nam się udało wykluczyć wszystkie możliwości czarnym. Cyk, mamy odpowiedź, zapisujemy i jedziemy do następnego zadania. Dobra, to było za czwarte zadanie, teraz będzie piąte. Zapraszam, start.
I podaję rozwiązanie. Jest to bicie G bije na H pięć. Janos Buglos jest autorem zadania i ciekawe zadanie, ponieważ no, wygląda na to, że jakieś bicie pionka gdzieś poza akcją, poza daleko od króla jest właśnie tym rozwiązaniem. Tymczasem tak, to jest rozwiązanie, ponieważ zwolniamy miejsce, zwalniamy pole, pole G cztery jest zwolnione dla skoczka, który zrobi szach i to będzie mat w wielu przypadkach, nie we wszystkim. To zadanie jest o tyle trudne, że tutaj jednak są pewne obrony na to, żeby ten skoczek sobie tutaj nie stał niebroniony. No i teraz może być, no bo tak, szacha nie można dać, jeżeli można, to jest jedyny szach. Aczkolwiek najpierw pokażę, jeżeli ten goniec zrobi jakiśkolwiek ruch, na przykład na B sześć, no to możemy zrobić szachmat na G cztery skoczkiem. <clears throat> Ale ten skoczek może zrobić szach, czyli przez bicie wieży może zrobić szach królowi. I wtedy właśnie pionkiem odbijamy i mamy szach dla czarnego króla i to jest szachmat, ponieważ król ma wszystkie pola odcięte. Te pole jest odcięte przez skoczka, te dwa pole są odcięte przez wieżę, te pole jest odcięte przez gońca, tutaj mamy skoczka, te pole jest ze skoczka, a na miejsce pionka, pionka zbić nie można, bo też skoczek broni. Także <clears throat> wszystkie pola poodcinane, król jest w klatce, jednocześnie ma szacha z pionka, no jest szachmat. Jeżeli jako obronę czarny wymyśli bicie wieży i zaszachowanie króla. No dobra, ale ponieważ ten y, skoczek chce tutaj bardzo zamatować na polu G cztery, no to można by bronić jakoś tego skoczka, no i na różne sposoby można to zrobić, no ale jeżeli będzie na przykład taki ruch, czyli skoczek z D trzy skoczy sobie na F dwa, no i teraz tak naprawdę broni pola G cztery, no to szachmat wykonamy na D pięć. Dlatego, że w tym momencie nadal wszystkie pola są wykluczone. Możemy to sprawdzić. Wieża jest nietykalna, ponieważ broni ją skoczek. Skoczek jest nietykalny, ponieważ broni ją druga wieża. No i te wszystkie pola są odgrodzone. Tutaj jest działanie wieży. Tutaj, no i ten skoczek działanie następnej wieży. Jeżeli chodzi o to pole, no to cały czas leci goniec, tutaj patrzy. Jeżeli chodzi o pole F cztery, no to mamy skoczka właśnie, który tutaj sobie stoi i broni też tego pola. No a te pole, no to też tutaj jest skoczek. Także wszystkie pola są tutaj obtoczone. Jednocześnie król dostał szacha, więc jest to szachmat. No dobra, jeszcze może być już chyba ostatnia jakaś odpowiedź na ten ruch skoczek G cztery, skoczek E trzy, skoczek E trzy. Dodatkowo, dodatkowo, że będzie bronił tutaj nam pola, to jeszcze będzie nam bronił pola D pięć. To jest też ciekawe.
Ale będziemy mogli, będziemy mogli zagrać tutaj yy, mata na E cztery, dlatego że skoczek na E trzy, tak samo ten skoczek na F dwa powodował, że wreszcie nasza wieża nie jest związana. No bo no tu stoi goniec, tak? No i ten goniec tutaj może nam narozrabiać, ponieważ może być szach. A ta wieża to jakby przesłaniała. Tymczasem przez to, że przesłona tutaj nastąpiła podwójna, że skoczek na E trzy sobie skoczył, zasłonił działanie gońca, no i teraz możemy zacząć działać naszą wieżą, ona jest uruchomiona, no i mamy szachmat. Tak? Wszystkie pola obcięte, te jest od skoczka, te jest od gońca, te jest od pionka, a te od skoczka. Wieżę ruszyć nie można, bo jest skoczek, no a te dwa pola działają z wieży z C sześć. Także prawidłową odpowiedzią to było bicie G, bije na H pięć. Jeżeli udało Wam się to zgadnąć, gratuluję. Macie pełne szesnaście punktów. Jeżeli ten ruch był gdzieś tam następny w kolejności, no to w zależności w której kolejności tyle sobie punktów możecie przyznać. osiem lub cztery, więc no, możecie sobie przyznać te punkty z poprzednich szachotestów i zobaczyć, jak Wam to wychodzi. Możecie sobie zatrzymać gdzieś te wyniki i sprawdzić, jak Wam wyjdzie w późniejszym czasie. W międzyczasie zapraszam i zalecam, żeby rozwiązywać gdzieś jakieś różne zadanie, zapisywać się do różnych grup, czy tam powiedzmy oprócz tego, że gracie gdzieś na jakichś serwisach, to jeszcze spróbować tam poszukać chess puzzle, czy jakieś zadania szachowe, czy jakieś do, do rozwiązania, jakieś testy szachowe. Jest mnóstwo tego, nawet w różnych programach takich do, do kupienia, typu Chessmaster, czy jakiś Fritz, no gdzieś tam na pewno są jakieś zaimplementowane zadania szachowe, które możecie rozwiązywać, są aplikacje na telefon, które, o których już tam chyba kiedyś dawno, dawno mówiłem, a jeżeli kogoś by to interesowało, no to napiszcie do mnie, to to Wam polecę jakieś, na czas, czy mat w dwa, mat w jeden. Ewentualnie myślę nad tym, żeby nagrać film, jak, jak w ogóle podejść do rozwiązania zadania przed, przed podaniem rozwiązania, a nie, a nie już po, po rozwiązaniu zadania. Także yy, dziękuję na dzisiaj. Yy, do następnego razu. Cześć.